Dzisiaj zrobimy taki rozkład, co mężczyzna dzisiaj myślał o Tobie. O, <laughs> już wypadła karta. On cię po prostu pragnie. Dobra. Mężczyzna, manipulator, ale biorę w ręce swoje życie i umie po prostu dojść do tego, czego on pragnie. Dobra, zobaczymy, co on dzisiaj jeszcze myślał, ale już aż wypadły karty, musiałam to powiedzieć. Dobra, lecimy dalej. W jakich ty dzisiaj jesteś energiach? Zobaczymy. W jakich ty jesteś dzisiaj energiach? Oj, ty coś w nowe chcesz iść i chcesz gdzieś pozytywnych. Nie wiem, dzisiaj u ciebie był fajny dzień. Fajny dzień, ty spędziłaś go gdzieś, możliwe gdzieś jechała, możliwe gdzieś pisałaś z kimś, rozmawiałaś z kimś. W całych takich jakichś swoich takich myśleniach troszeczkę była w ten czas, ale gdzieś możliwe byłaś tam, gdzie nie była jeszcze. Możliwe pojechałaś wydawać pieniądze też, bo widzę, że tak jakby troszeczkę wydała pieniądze, też może tak być. Na zakupy możliwe. <laughs> Shopping. Dobra, zobaczymy, w jakich ty jesteś energiach my zobaczyliśmy. Zobaczyli, że ty poznałaś siebie w tym rozkładzie. No i zobaczymy, co mężczyzna myślał dzisiaj o tobie. Pomyśl o swoim mężczyźnie teraz i zobaczymy, co dzisiaj on myślał o tobie. Troszeczkę między wami możliwe jest niewiadoma jakaś sytuacja taka, że nie on cię nie rozumie, nie ty jego nie rozumiesz i każdy ma jakieś swoje takie ograniczenia, możliwe kontaktu nie macie całkiem. Mężczyzna <laughs> on wcale myśli, że ty ograniczyłaś więcej, nie? Od niego. Możliwe ty masz taką, że ty jakby nie wiesz sama, co się dzieje, nie? Możliwe też. Ty jesteś też w takiej sytuacji, gdzie może mężczyzna nie pokazuje swojej miłości, nie pokazuje, jak on do ciebie podchodzi i ty jesteś takim troszeczkę w takim stanie, gdzie ty już nie wiesz, co czekać i ty po prostu odpuściłaś sytuację, poszła w sobie w nowe. От jakoś tak to pokazują karty z jednej strony. On tak myśli, że ty po prostu poszłaś w nowe, chociaż sam po sobie on myśli, że jednak on jest zainteresowany tobą i ty mu bardzo, bardzo podoba się. No tutaj jest tak, że jakaś Żeby albo na nowo pójść, albo po prostu znowu tak do ciebie przyjść, po prostu cześć, co słychać, nie, o jakoś tak, ale zobaczymy dalej. No tak przyciągania, on zrozumiał to, że on wybiera się sercem i on wybiera ciebie. I on to zrozumiał, już teraz do niego doszło, dobra, bo była między wami jakaś taka sytuacja, taka nie wiadomo jaka, dobra. Co mężczyzna dzisiaj myśli o tobie? On rozumie, aha, no bez ciebie jemu nie bardzo dobre i on myśli, że ty pojawiła się w jego życiu nie prosto tak, on całkiem chce zmienić swoje życie, po prostu. On po prostu myśli o tobie, że ty jesteś idealna dla niego. Kobieta, która po prostu wszystko, no tak, co on by nie pomyślał, wszystko u ciebie, ty piękna, ty i jako mama możesz być, możliwe masz dziecko, możliwe, no to nie jest tak obowiązkowo, możliwe, że ty gotujesz dobrze, możliwe ty i sama po sobie jako piękną figurę masz piękną, po prostu ideał kobiety dla niego. I on widzi, że ty po prostu żyjesz w takim spokoju, ty starasz się przyjść do tego spokoju, stabilności swojego i on po prostu rozumie, że ty dla niego jest cenna bardzo i on by chciał z tobą szczęście, chciał tak jakby pocieszyć się z tobą razem, żeby ty nie byłaś sama. On po prostu rozumie, że on boi się, żeby ty od niego nie uciekła. O jakoś tak on to pokazuje. I on rozumie, że ty nie prosto pojawiła się w jego życiu i on tak myśli, że ty dla niego jesteś szansą na rodzinę. On rozumie, że od z tobą on mógłby mieć rodzinę. Od jakoś tak to pokazują karty, że na tyle on, możliwe ta sytuacja, która była między wami, bo jest taka sytuacja, że coś nie tak. Albo rozmowa była, jest taki, nie do końca, on, ty jego rozumiesz, nie do końca on cię rozumie. I w tej sytuacji, gdzie on wszystko przemyślał sobie gdzieś tam troszeczkę ten czas, który nie jesteście razem, on to wszystko przekręcił dla siebie tak w głowie i dzisiaj doszło do wniosku, że ty dla niego no, idealna kobieta dla związku. A co jeszcze ty myślał? On wybiera, on po prostu dla niego wygląda tak, że on chce w twoją stronę iść, ale w ten czas on rozumie, że on musi wybór zrobić. A jaki wybór? Jaki wybór masz?
Wygląda tak, że dwie kobiety, ty jesteś jeszcze jedna kobieta i możliwe dlatego tak szybciej to, że tu tak pokazano, albo po prostu ty dla niego jesteś taką piękną, że on po prostu z jednej strony boi się być z tobą, bo rozumie, że tobie trzeba dać stabilność. Jeżeli ty pewna jesteś, że u niego nikogo nie ma, no to tutaj po prostu on myśli o tym, że z jednej strony chciałby mieć stabilność z tobą, ale z drugiej strony on rozumie, że on teraz żyje, jak on żyje, że jemu to pasuje, że jemu to komfortnie, tak jak teraz. No i ciężko zrezygnować z tego, co on ma samemu, żeby wejść w energię takim, no on cię bardzo pragnie. On cię bardzo pragnie. Ty dla niego jesteś na tyle piękna, na tyle... Sama kobieta bardzo pewna siebie, wie, że ona podoba się mężczyznom, wie, że ty intuitywna jesteś bardzo, ty bardzo czujesz i ludzi, ty bardzo umiesz pomagać i odczuwasz też ludzi całkiem obok siebie i on to rozumie, że co by on nie mówił, co by on nie gadał, ty odczuwasz go na odległość i rozumiesz, kiedy on mówi tobie prawdę, a kiedy nie, no bo taka kobieta bardzo odczuwa wszystko, takie minimalnie rzeczy, które mógłby inny człowiek i inna kobieta nie odczuje, bo to nie wszystkie tak czują, to też. No on teraz tak jakby ma wybór i dlatego on troszeczkę tak dzisiaj tak myślał. No troszeczkę mu smutno, bo on rozumie, że on nikogo oprócz ciebie nie chce. U niego jest dużo dziewczyn, obok niego kręcą się dużo dziewczyn, on to rozumie, no on czemuś myśli, że nie ma szansy, że nie ma szansy, chociaż on smutny, on patrzy, że tyle szansów miał do twojej strony, ale jednak nie wyszło coś, coś nie podpasowało, ale on ma jeszcze dwa szanse, tak jakby pokazują kartę, że szans jest, tylko ty go nie widzisz, że nie. I o co ciekawe, że on taki smutny, dlatego że on nie widzi nikogo oprócz ciebie. Prosto. On rozumie, że ty dla niego jesteś po prostu imperatrycą. Kobieta, która możliwe o tobie nikt nie wie, albo jak wie, to ktoś jeden, możliwe jakiś kolega, albo po prostu wcale nikt nie wie o tobie. Możliwe kobieta, ty jesteś taką kobietą, która bardzo intuitywnie go odczuwasz. Możliwe, ty też możesz zajmować się tarą, możesz w tych takich duchownościach rozwijać się, też tak może przegrać się, że ty idziesz taki w W sile podświadomości ty wierzysz w to, bardzo związana jesteś tym takim światem innym troszeczkę, nie? Który tak jakby nie każdy to może poznać. No i ty taka jesteś bardzo mądra i on to widzi, że ty jesteś bardzo mądra. No mężczyzna troszeczkę tak pomyślał, nie? Że z tobą to nie będzie tako raz, dwa i już i on cię ma. No tutaj trzeba pracować nad tym związkiem. I on to rozumie. Ale ty jesteś daleko, na odległość możliwą. Ja powiem, że ta odległość problem dla niego i u niego to, że on nie może z tobą być, bo coś nie może. Dla niego naprawdę to jest taka sytuacja, którą on sam nie oczekiwał może, że tak będzie, że po prostu będzie tak, że dla niego to będzie męcząco. Raz, że ty jesteś daleko, raz, że ty taka gwiazdeczka, możliwe on cię ogląda gdzieś w internecie, twoje zdjęcia i to wszystko i on patrzy na ciebie i mówi, że Boże, jaka ona piękna i on cały czas o tym myśli. I zły na to, że z jednej strony on zły na ciebie, to, że zły na ciebie i chce wszystko skończyć, że może nie, odpuszczę ją, ale z drugiej strony on nie może, bo ty jemu po prostu dajesz energię, ty mu dajesz szczęście, ty dajesz to, gdzie on po prostu nie odczuwał nic, no nic takiego, jak z innej kobiety, on nie odczuwał tego, co odczuwa z tobą. Po prostu ty dla niego dajesz taką energię, że on otrzymuje, że on chce działać, że u niego nastrój, że u niego taki pozytyw i on po prostu rozumie, że bez ciebie no ty odeszłaś i możliwe dlatego tak. No on teraz po prostu <laughs> no powiem tutaj tak, że będzie spotkanie, albo napisze, albo spotkanie. No to jest szybciej to, że chce przyjechać do ciebie, bo on rozumie, że ty jesteś nim zainteresowana i on w tobie też. Taka miłość, miłość, naprawdę. Ciężko jemu bez ciebie, bo ty odeszłaś i jemu naprawdę smutno. Będzie walczył z tobą, bo on po prostu, on rozumie, że możliwe coś zrobił nie tak jak trzeba i on rozumie, że od niego to dużo teraz zależy. Temu czekaj, że na pewno będą działania, bo on po prostu nie wytrzyma. On rozumie, że bez ciebie on i zły w tenże czas, i z drugiej strony on wie, że ty mu dajesz taką energię, że on bez ciebie nie może. I zły przez to, że rozbite serce ma przez ciebie, nie? Że po co, gdzie ja ją spotkał? On tak czasami może myśleć, że gdzie ona mi wzięła się na moją głowę. <laughs> Zakochał się mężczyzna.